Cześć, z tej strony Karolina. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i jak pewnie widać po scenerii, będzie to pogadanka, ale dziś nie na żaden dietetyczno-zdrowo-nawykowy temat, tylko dziś porozmawiamy sobie o życiu, a dokładniej o życiu w Berlinie. Przy filmie, w którym opowiadałam Wam o moich studiach, wspomniałam, że miałam okazję mieszkać w Niemczech, dokładniej niedaleko Berlina. I wiele z Was napisało w komentarzach lub gdzieś w wiadomości prywatnej, że z chęcią obejrzałoby film na temat życia tutaj w Niemczech, na temat tego, dlaczego ja nie zostałam tutaj, dlaczego tutaj nie poszłam na studia, więc taki film zdecydowałam się dla Was nagrać. Dodatkowo dla tych, co jeszcze nie wiedzą, moja najbliższa rodzina, czyli moi rodzice i moja młodsza siostra, mieszkają tutaj w Niemczech na co dzień, więc ja bardzo często u nich bywam. Załatwiamy wspólnie wiele spraw, co dodatkowo nie tylko usprawnia moje umiejętności językowe, ale dodatkowo tak jakby zagłębiam się przez to w to życie tutaj, więc coś na ten temat wiem. Dzisiaj opowiem Wam stricte o tym, jak wyglądała moja historia w Berlinie. No, powiedzmy w Berlinie, ale tak jak powiedziałam, mieszkałam pod Berlinem, ale w samej stolicy działa się duża część mojego życia, więc zaczynam. Weźcie sobie jakąś herbatkę albo wodę, tak jak ja, pamiętajcie o piciu wody. Właśnie wiecie co, w Niemczech jest mega fajne to, że butelki wody są zwrotne i gdy robicie zakupy, to płacicie za taką butelkę, Pfand tak zwany, to jest około chyba 25 centów, ale nie jestem pewna, musiałabym się mojej siostry zapytać. I wtedy, gdy kupujecie, opłacacie Pfand, a potem są takie automaty, w których zwracane są butelki zwrotne. I wtedy za to dostajecie bon do wykorzystania w danym sklepie o wartości tych wszystkich pfandów. Mega, mega fajna sprawa. Uważam, że z tego powodu Niemcy są bardziej ekologiczne niż my. Przynajmniej plastik nie wala się gdzieś po ulicach, ale nieważne, nie o tym. Zabieram się za opowiadanie. Jak zwykle w moim notatniku wypisałam sobie podpunkty, o których chciałabym dzisiaj powiedzieć. I pierwszym z nich jest, jak to się zaczęło, że ja tutaj wylądowałam. Mój tata już od jakiegoś czasu pracował za granicą, w Niemczech, w różnych regionach i kiedy ja skończyłam liceum, nie wiedziałam za bardzo, co bym chciała robić. Z jednej strony chciałam studiować, z drugiej myślałam, żeby właśnie może wyjechać gdzieś na dłużej jako au pair, no albo zrobić coś szalonego. I wszystko tak naprawdę zadziało się w momencie, gdy Nie dostałam się na te moje wymarzone studia, więc mój tata zaproponował mi: pakuj walizki, jedziemy, zabieram Cię tam, znajdę Ci szkołę, zobaczymy, jak to będzie. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że ja z językiem niemieckim już miałam trochę do czynienia, ponieważ chodziłam w gimnazjum do klasy z rozszerzonym językiem niemieckim. To na pewno dało mi dużo wiedzy, którą mogłam wykorzystać. W liceum nie tak bardzo skupiałam się na tym języku, ale gdzieś tam zawsze w jego kierunku się kształciłam, więc miałam jakieś ponadpodstawowe umiejętności języka niemieckiego. Mimo to nie czułam się na tyle pewnie, żeby jechać gdzieś sama i załatwiać formalności. W każdym razie, przechodząc do tego pierwszego dnia, przyjechałam z tatą, mieszkaliśmy w pięknym mieszkanku, z którym teraz wiąże się masa wspomnień i następnego dnia tata pojechał do pracy, a mi powiedział: jedź do szkoły w Berlinie, dokładniej w dzielnicy Treptow-Köpenick. Stąd, gdzie mieszkamy, to było dobre pół godziny, jak nie więcej drogi, ale ja zadowolona mówię: dobra, jadę. Jeszcze zapomniałam powiedzieć, że do Niemiec przyjechałam na koniec sierpnia, z tym, że to miał być okres taki, to miało być tak naprawdę kilka dni, w których miałam się zapisać do szkoły, poznać tu okolice, zaraz miałam wrócić, a tak naprawdę szkołę miałam zacząć od września, października. Wszystko wyszło inaczej. Tego dnia, kiedy właśnie musiałam pojechać załatwić te zapisy w szkole, ubrałam piękną sukienkę, to był sierpień, więc było jeszcze mega ciepło. Wsiadłam w pociąg, nie wiedziałam, gdzie mam kupić bilet, na stacji nie było maszyn biletowych. No w każdym razie znalazłam panią konduktor, kupiłam bilet, powiedziałam, gdzie chcę jechać. Stacja, na którą chciałam jechać, nazywała się Südkreuz, ja nazwałam ją Südkreuzung. Powiedziałam, że jest takie słowo jak Kreuzung, więc stwierdziłam, że to na pewno jest Südkreuzung. Na szczęście pani konduktorka mnie zrozumiała, sprzedała mi bilet i było wszystko w porządku. Potem, gdy wysiadłam już na tej stacji, musiałam jechać dalej, przesiąść się w S-Bahn i jechać na sam Treptow-Köpenick. Tam nie wiedziałam dokładnie, w którą stronę mam iść. To było dla mnie mega duże przeżycie. Nie wiedziałam, w którą stronę mam pójść, serio. I stwierdziłam, że zapytam pani takiej od porządku, wiecie, ona trochę pilnowała ludzi, trochę sprzątała. No i zapytałam ją po angielsku, bo stwierdziłam, dlaczego nie. W angielskim czuję się pewniej niż w niemieckim. No i niestety tutaj nadarzył się mój pierwszy kłopot, a mianowicie pani nie mówiła po angielsku, co związane było z tym, że musiałam mówić po niemiecku. Byłam tak zestresowana, że nie umiałam wydukać z siebie żadnego słowa. W każdym razie jakimś sposobem się z tą panią dogadałam i musiałam jechać na Baumschulenweg, jakoś tak się nazywała ta ulica, tak mi się wydaje. No i pani mi powiedziała, że tak, muszę wsiąść w ten i w ten U-Bahn, S-Bahn i tam dojadę. No to ja dumna wsiadłam. No i w komunikacji była standardowo masa ludzi. I był jeden A na pewno nie jeden, ale jeden charakterystyczny czarnoskóry mężczyzna, który niesamowicie się na mnie patrzył. I była to taka historia, właśnie pierwsza moja <laughs> niezapomniana historia z Berlina, a mianowicie przy wysiadaniu z tego S-Bahnu on za mną pobiegł. Ja się przeraziłam, tak naprawdę nie wiedziałam, w którą stronę mam iść, bo byłam w tym miejscu pierwszy raz. Poszłam w ogóle w jakąś po prostu pierwszą lepszą stronę, żeby tylko od niego uciekać. W każdym razie on mnie dogonił i zapytał, czy dam mu swój numer. Ja przerażona powiedziałam, że nie, że w ogóle to nie wchodzi w grę, bo że mam chłopaka, jestem zajęta. Właśnie nie pamiętam, w jakim języku ja z nim rozmawiałam. Chyba po niemiecku, ale nie pamiętam tego dokładnie. I on odpowiedział mi, że dla niego to nie jest problem, że ja mam chłopaka, że on tak czy siak chce się ze mną umówić. Byłam tak przerażona, że nie wiedziałam, co mam zrobić. Nogi miałam jak z galarety. Wiecie, stres. Pierwszy raz w takim mieście, ale chyba się za bardzo rozgadałam. Nieważne, muszę przejść do sedna. Dotarłam do tej szkoły, tam stanęłam w wielkiej kolejce ludzi czekających na zapisy. Byli to ludzie, którzy już mieli egzaminy zrobione jakieś, byli to ludzie, którzy pierwszy raz byli w tej szkole, no i ja byłam właśnie w drugiej grupie. Musiałam czekać i czekałam. Byłam tak zestresowana, że zadzwoniłam do mojego taty, gdy wiedziałam, że już skończył pracę i powiedziałam: tato, przyjeżdżaj tutaj, ja nie chcę być tu sama, ja nie wiem, co tu się dzieje, potrzebuję twojej pomocy. Gdy tata przyjechał, dopchaliśmy się w końcu do tego biura i tam czekała na mnie niesamowita niespodzianka, a mianowicie pani, która robiła przyjęcia, okazała się być panią Polką. Było to niesamowite ułatwienie, mimo to kazała ze sobą rozmawiać po niemiecku, aby ocenić mój poziom. Tam napisałam test poziomujący, aby mogli mnie przyporządkować do pewnej grupy. No i mój test wyszedł na poziomie B1.1, B1.2. Tak więc zostałam zaklasyfikowana do grupy B1+. Nie powiedziałam jeszcze, szkoła, do której uczęszczałam, to Volkshochschule Berlin i ja chodziłam do szkoły Treptow-Köpenick. Treptow-Köpenick. Jakoś tak. Szkoła była wielka, stara jak świat, ale było mega, mega fajnie, ale o tym zaraz. Dostałam się do tej grupy i co było największym zaskoczeniem, zajęcia zaczynały się już na kolejny dzień. Czyli nie rozpoczynałam zajęć w październiku, tak jak mi się wydawało, tylko już w sierpniu zaczęłam uczęszczać na kurs. Pani Martyna, bo tak miała na imię pani, która pracowała tam w tym biurze, poradziła nam, że aby kontynuować naukę po tym kursie B1+, powinnam zgłosić się do Jobcenter, w którym nie byłam zameldowana, więc tam nie mogłam się zgłosić, albo do Arbeitsagentur, czyli Agencji Pracy, po zaświadczenie, że nie mogę pracować w Niemczech, ponieważ mój język nie jest na wystarczającym poziomie. Cały kurs trwający chyba 5 czy 6 miesięcy, codziennie po 5 godzin, czyli to jest masa nauki i ten kurs na pewno byłby mega, mega drogi, jest finansowany przez niemiecki Urząd Pracy. Mogłam kształcić się dalej. Gdy kurs się zakończył, ja miałam wtedy jakąś małą przerwę, ponieważ te kursy nie następowały po sobie, tylko jakaś była tam przerwa kilkutygodniowa. W każdym razie w październiku zaczęłam ten kurs B2. To był kurs taki Berufssprachkurs, czyli kurs takiej mowy zawodowej, ale tak naprawdę rozmawialiśmy tam o wszystkich tematach związanych z życiem. Podsumowując tę sprawę szkolną. Już na kursie B1+ poznałam masę fajnych ludzi. Była nas czwórka Polaków ze mną. Kurs B1+ prowadziło dwóch lektorów. Byli bardzo fajni, choć pan lektor, Bastian miał na imię, nie przypadł mi do gustu. To był taki luzacki nauczyciel, który niczego od Ciebie nie wymagał. Ja nie przepadam za tego typu nauczycielami, wolę, wiecie, takie kosy. Wtedy wiem, że czegoś się przynajmniej nauczę. Za to pani Alina była cudowna. W każdym razie kurs szybko minął, bo trwał właśnie około miesiąca. No najważniejsze było dla mnie to, że przyswoiłam sobie już troszeczkę tej niemieckiej wiedzy i czułam się swobodniej w porozumiewaniu się w języku niemieckim. Cała przygoda jednak zaczęła się wraz z kursem B2+, na który poszłam z dwójką Polaków z tego poprzedniego kursu, z Moniką i Rafałem. Mega, mega się cieszyłam, ponieważ wiadomo, nie byłam sama. Dodatkowo dołączyła do nas jeszcze Polka Asia i tworzyliśmy razem taką polską grupę. Z Moniką i Asią całkiem się dobrze przyjaźniłam, choć, o czym też wcześniej nie powiedziałam, dzieliła nas duża różnica wieku, ponieważ one obie były już po 30, Monika miała dwójkę dzieci, ma dwójkę dzieci, Asia też tam, wiecie, rozwijała się zawodowo, a ja byłam taką młodziutką gwiazdą, po prostu wiecznie przychodziłam pomalowana do tej szkoły, wystrojona, chciałam się po prostu czuć dobrze. No i taką śmieszną grupę we trzy sobie tworzyłyśmy. To też na tych kursach było mega interesujące. Ja byłam z reguły najmłodszą uczestniczką kursów, raczej chodziły tam osoby dorosłe, tak jakby, które się przeprowadziły do Niemiec i chciały swój język ulepszyć do użytku codziennego, tak, żeby porozumiewać się w codziennym życiu lub faktycznie w pracy. Kurs B2 był naprawdę cudowny, tam poznałam najlepszego lektora ever, miał na imię Norbert, żałuję, że nie mam z nim do teraz kontaktu. To był też taki starszy pan, ale był przecudowny, gwarantuję Wam. Ten nauczyciel nauczył mnie tyle, co żaden inny przez wiele, wiele lat. Zawsze jak czegoś potrzebowałam, to służył pomocą.
I doszło do tego, że dowiedział się, że pragnę zrobić kurs na poziomie C1 z języka niemieckiego. Okazało się, że Norbert właśnie taki kurs prowadził i na ten kurs do niego się zapisałam. Kurs C1 trwał od stycznia do kwietnia i w kwietniu zakończyła się moja szkolna przygoda w Berlinie. Na kursie C1 nie było ze mną tych innych Polaków, mogę tak powiedzieć, ale była dwójka nowych osób z Polski, ale na kurs C1 za to poszedł ze mną przecudowny Cesare. To był też taki pan, no już starszy mogę powiedzieć, myślę, że po 50 to był na pewno. Był jednak wielkim pasjonatem języków obcych, był oczywiście Włochem, pochodził, nie pamiętam, chyba z rejonu, z okolic Mediolanu, ale nie jestem tego pewna. Był naprawdę przecudowny, bardzo dobrze się dogadywaliśmy i on poszedł ze mną na ten kurs C1, więc nie byłam sama, byłam po prostu zachwycona. Tak jakby przez te wszystkie kursy wraz z tą wisienką na torcie, czyli tym kursem C1, czułam, jak ta moja wiedza się poszerza, a moje umiejętności językowe się rozwijają. Coś czuję, że ten film będzie musiał zostać podzielony na dwie części. Kursy, które skończyłam w szkole VHS Treptow-Köpenick, Volkshochschule Treptow-Köpenick, to jest kurs B1+, kurs B2 Berufssprachkurs i kurs C1, to był dokładnie C1-2, ale tak naprawdę na C1 nie poznaje się już w ogóle nowych struktur gramatycznych. Na C1 głównie rozwija się słownictwo i nad tym pracowałam. Co było mega ważne, to to, że nie pracowałam w czasie, w którym żyłam tutaj w Berlinie. Miałam masę czasu na naukę. Naprawdę było czasem tak, że ja wracałam do domu i rozwiązywałam masę, masę, masę zadań, aby udoskonalać ten mój język i aby zawsze być przygotowaną na zajęcia. Wiele osób mówiło, że właśnie zawsze ja jestem najlepsza, ponieważ ja mam tyle czasu i w ogóle. Taka prawda nie była do końca, ponieważ ja prócz szkoły miałam masę aktywności, ale o tym opowiem zaraz. Miałam masę aktywności i wcale tego czasu nie miałam aż tak dużo, ale jednak wszyscy zawsze byli zazdrośni, chyba że byłam jedną z najlepszych osób w grupie, a ja po prostu wkładałam w tę naukę całe serce, poświęcałam faktycznie dużo czasu i starałam się być zawsze przygotowana. Kurs B1+ był codziennie, kurs B2 był także codziennie, a kurs C1 był dwa razy w tygodniu, w środy i piątki. To był kurs wieczorowy, było mega, mega ciężko, ponieważ zaczynał się chyba o godzinie 18:30, kończył o 21:00. Ja miałam długą drogę do domu, więc w środy i piątki do domu dojeżdżałam na godzinę 22. O ile w piątki mogłam zawsze odsypiać to wolne, albo jeździłam z tatą do Polski, więc to on mnie od razu odbierał i jeździliśmy do Szczecina. O tyle w środy było mega, mega ciężko, ponieważ w czwartek z rana musiałam wstać i jechać na kolejny kurs.
do szkoły. Co było też mega fajne, to to, że z kursów nie mogłeś się zrywać. Ten kurs B2 przede wszystkim był kursem finansowanym, tak jak już powiedziałam, więc tam nie było mowy o jakichś nieobecnościach. Jeśli Cię nie było, to musiałeś być albo mega chory i przynieść zwolnienie od lekarza, albo, nie wiem, musiałeś mieć coś z pracy, ale na to też trzeba było mieć zaświadczenie. Ja pamiętam, że nie było mnie chyba 2 razy na tym kursie i było to spowodowane tym, że był strajk komunikacji miejskiej w Berlinie i po prostu nie miałam jak dojechać. Uważam, że to była mega fajna sprawa, ponieważ dzięki temu musiałam być systematyczna, nie mogłam sobie robić jakichś wymówek czy czegoś takiego. Dobrze, przechodząc dalej. Wiem, co jeszcze chciałam powiedzieć. Oczywiście kurs B2 kończył się egzaminem. Egzaminem TELC na poziomie B2. Mam ten egzamin, zdałam go chyba na poziomie dobrym. Tam jest bardzo dobry, dobry, wystarczający, jeszcze jakiś, tam są chyba 4 poziomy zdawalności. Ja zdałam na tym przedostatnim najlepszym. Tam jest część słuchanie, pisanie, mówienie i czytanie, czyli taka trochę matura. Mega, mega dobrze wspominam ten egzamin. W ogóle się nie stresowałam, raczej podeszłam do tego na luzie i przyniosło to dobre efekty. Oczywiście oczekiwanie na wyniki było dość stresujące, ale wiedziałam, że to zdam. Ten egzamin był też tak jakby wliczony w cenę kursu, czyli był sponsorowany przez Arbeitsamt. Po kursie C1 nie było egzaminu, ale ja ten egzamin zdawałam, ale o tym zaraz. Sprawę szkolną zamknęłam. 3 kursy, 1 egzamin, mega dużo wiedzy, mega dużo nauki, mega dużo godzin przede wszystkim języka niemieckiego, masa ciekawych ludzi, no i moje ulepszone umiejętności języka niemieckiego. Czas wolny. Mam tutaj taki kolejny punkt, czas wolny. I to się zaczęło tak, że gdy tylko przyjechałam do Berlina, to nie mieliśmy jeszcze internetu. Byłam załamana, ponieważ mój pakiet w telefonie wykorzystałam w 2 dni, oglądając YouTube, Instagram. Gdy właśnie nie było tego internetu, to zawsze po szkole jeździłam sobie na Alexanderplatz i tam przesiadywałam w różnych kawiarniach, kafejkach, korzystając z ogólnodostępnego Wi-Fi, abym mogła po prostu pogrzebać po sieci. Bardzo często jeździłam też do miasta połazić sobie po sklepach. Głównie jeździłam na Alexanderplatz, tam chodziłam głównie do Primarka. Bardzo mnie jarało to, że w końcu mieszkam w mieście, w którym jest Primark, ale chodziłam też do Aleksy, czyli do centrum handlowego właśnie na samym Alexanderplatz. Zazwyczaj jeździłam sama. Czasem zdarzało się, że już potem jeździła ze mną Monika, czyli koleżanka z kursów. Tak spędzałam mój czas wolny. Potem, gdy już stopniowo wszystko w mieszkaniu <laughs> stawało się normalne, czyli był internet, potem nawet mieliśmy telewizor, ale to potrwało trochę. Gdy już był internet w mieszkaniu, to wracałam po prostu do domu i tam sobie odpoczywałam, potem robiłam lekcje. No i wiadomo, wieczorami sobie coś oglądałam, ale jedną z moich ukochanych aktywności tutaj w Berlinie była Siłownia. Nigdy w swoim życiu nie ćwiczyłam tyle, ile ćwiczyłam tutaj. Ćwiczyłam 4 razy w tygodniu. Ćwiczyłam mega mocno, bo po około 2 godziny każdego dnia, w sensie tego dnia treningowego. Ćwiczyłam pół godziny cardio i około półtorej godziny trening siłowy. No i w sumie tak spędzałam właśnie mój czas wolny. Korzystałam z karty w McFicie, bo zależało mi na tym, abym mogła ćwiczyć zarówno w Polsce, jak i w Niemczech, a ta karta dawała takie możliwości, więc ja miałam po prostu w Polsce podpisaną umowę z McFitem, a jeździłam sobie na siłownię tutaj w Berlinie też. Jeździłam gdzieś tam niedaleko tej mojej szkoły. Gdzieś tu Wam napiszę, do którego McFitu w Berlinie jeździłam. Bardzo, bardzo dobrze wspominam tę siłownię. To była taka moja rutyna i o tej rutynie jeszcze Wam opowiem, ale myślę, że to za chwilę. Jeśli chodzi o moje ulubione miejscówy w Berlinie, no to tak jak już powiedziałam, była to siłownia, był to sam Alexanderplatz, ale mam też takie dwie kawiarnie, mogę powiedzieć, w których spędzałam naprawdę dużo czasu i jedną restaurację w Berlinie, którą faktycznie mogę Wam polecić. Niestety nie pamiętam teraz nazwy tej restauracji, ale znajduje się ona właśnie na Alexanderplatz. Jest tam chyba w głównej mierze jedzenie włoskie. My tam zawsze jemy pizzę, jest naprawdę godna polecenia. Tutaj wstawię Wam nazwę tego miejsca, gdy tylko ją znajdę. Ale jeśli chodzi o te dwie kawiarnie, do których naprawdę musicie pójść, to już zostając w klimacie Alexanderplatz, jest to kawiarnia Coffee Fellows. Uwierzcie mi, że to jest naprawdę fajne miejsce. Kiedyś zabrałam też tam moją mamę i naprawdę dobrze to wspominamy. To jest kawiarnia przy samym Alexanderplatz. Jest tam dobra kawa, pyszne ciastka. Mają taką muffinę, Red Velvet się nazywa. Jest taka wielka i taka pyszna, serio. Dodatkowo oczywiście jakieś serniki, no mówię, wszystkie, wszystkie ciastka. Robią też kanapki i bajgle. Ja jadłam kiedyś bajgla, naprawdę są godne polecenia. Wszystko na cieplutko. Nie jest to najtańsze miejsce, ale no ja tam chodziłam, więc nie mogło być też jakieś mega drogie, bo byłam tam dość często, a mój budżet nie był jakiś, wiecie, ogromny. Drugim miejscem jest kawiarnia przy samej tej mojej szkole, ponieważ ja właśnie w środy i piątki, gdy miałam ten kurs wieczorowy, to nie jeździłam już do domu, bo zajmowałoby mi to za dużo czasu, więc po prostu czekałam sobie po siłowni w kawiarence na te wieczorne zajęcia. I kawiarnia, zapisałam sobie, nazywa się Double Coffee and Waffles. Są tam podawane takie, wiecie, te bubble waffles, bubble waffle. Ja tego nigdy tam nie jadłam, nigdy tam chyba nic nie jadłam, ale wiem, że przychodziło tam naprawdę sporo ludzi. Ja zawsze chodziłam tam na pomarańczową herbatę z imbirem. Ja imbiru nie lubię, ale ta herbata była serio przepyszna. To był taki gorący sok pomarańczowy właśnie z imbirem. Dodatkowo pracowali tam naprawdę fajnie ludzie, pracowała też tam dziewczyna Polka.
Z którą kiedyś rozmawiałam. Rozmawiałam też z samym właścicielem tej restauracji, to był młody chłopak. Zawsze jednak byłam tam, czekałam, czytałam sobie książkę, odrabiałam prace domowe. To był naprawdę fajny czas i to była naprawdę fajna miejscówa do spędzenia takiej przerwy. Zawsze miałam swoje jedzenie jakieś, bo o mojej organizacji posiłków i tego wszystkiego zaraz jeszcze powiem. W każdym razie tam sobie przesiadywałam właśnie zawsze w środy i w piątki, gdy czekałam na zajęcia popołudniowe. I jeszcze ostatnią rzecz, którą poruszę w tej części filmu, ponieważ podzielimy ten film na dwie części, są to znajomości. I o znajomościach już trochę powiedziałam, że poznałam dużo naprawdę fajnych ludzi na tych moich kursach językowych, ale byli to w głównej mierze ludzie starsi niż ja. Na kurs B2 faktycznie chodziła ze mną jedna dziewczyna, Liza, pochodziła z Kamerunu i byłyśmy chyba w jednakowym wieku, czy ona nawet była o rok młodsza, no ale wiecie, tak jakby w grupie było ponad 20 osób i tylko my byłyśmy w takim wieku, więc bardzo, bardzo, bardzo brakowało mi tych takich kontaktów rówieśniczych. Ja naprawdę na wiele sposobów starałam się szukać tych znajomości, ale z drugiej strony chyba nie byłam też aż taka otwarta. Pamiętam, że kiedyś na siłowni podeszła do mnie dziewczyna, miała na imię Mandy. Zapytała się mnie, czy zrobimy wspólny trening, bo widzi, że robimy podobne ćwiczenia. Ja akurat trenowałam brzuch wtedy i fajnie by było poćwiczyć razem. Ja niestety już wtedy kończyłam ten trening i powiedziałam jej, dobra, to umówmy się na następny raz. Wyszłyśmy razem z tej siłowni, trochę zagadałyśmy. No i wszystko wyglądało super. Ja byłam w ogóle taka podjarana, że pierwszy raz ktoś w moim wieku, w moim otoczeniu się znalazł i poznałam jakąś taką osobę. Niestety Mandy nigdy więcej nie pojawiła się na tej siłowni, albo przynajmniej była w innym czasie niż ja byłam. Ja chodziłam zawsze o stałych godzinach na siłownię. Nigdy więcej jej na tej siłowni nie spotkałam. To było dla mnie mega, mega smutne, bo pamiętam, jak dzwoniłam jeszcze do mojej mamy i mówiłam: mamo, poznałam w końcu koleżankę w moim wieku, chwaliłam się też Adamowi. No i tyle z tego wyszło, że nigdy więcej się nie spotkałyśmy. Szkoda, no ale tak wyszło. Szukałam też kontaktów na przykład różnych grupach dla au pair. Wydawało mi się to być dobrym sposobem na znalezienie takich znajomości. Niestety nie funkcjonowało to tak dobrze, jak myślałam. No i w gruncie rzeczy właśnie trzymałam się głównie z tymi starszymi osobami i byłam takim trochę samotnikiem przez ten rok. Spędziłam mnóstwo czasu z moim tatą. Najlepszym wspomnieniem był nasz wspólny tłusty czwartek, gdzie w Dunkin' Donuts kupiłam taką, wiecie, wielką pakę pączków i się nimi po prostu zajadaliśmy. To było fajne. Z moim tatą miałam wtedy bardzo dobry kontakt. W każdym razie nie poznałam tu nikogo fajnego.
W moim wieku i właśnie tak jak już mówiłam, czułam się taka trochę odosobniona, przez to też nie wiedziałam, czy to jest na pewno miejsce dla mnie, tak jakoś tu było. Często przyjeżdżał do mnie Adam, no ale wiadomo, spotkania z nim tutaj raz na 2 miesiące, no to nie był jakiś sztos. Staraliśmy się widywać oczywiście częściej, ale jednak było jak było. Nie mogliśmy się widywać mega często, on miał studia, ja miałam szkołę, której nie mogłam też opuszczać, więc w różne święta staraliśmy się widywać, ale o tym powiem więcej w kolejnym filmie, w kolejnej części tego filmu, ponieważ ten film będzie podzielony na dwie części, a jeśli ta dzisiejsza część z wprowadzeniem, ze szkołą, ze znajomościami, z czasem wolnym, siłownią i moimi ulubionymi miejscówkami w Berlinie Wam się podobał i czegoś takiego się spodziewaliście, to koniecznie zostawiajcie łapeczki w górę, komentujcie, piszcie w komentarzach pytania, które macie jeszcze do tego tematu. Ja z chęcią Wam na wszystko odpowiem. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie kliknijcie ten czerwony guziczek na dole. Przybywa nas tu w powolnym tempie, ale wciąż nas przybywa, co mega, mega, mega mnie cieszy, ponieważ mam tu coraz większe grono osób. No i co? Zapraszam na film w piątek. To będzie przepis na szarlotkę, a przy okazji wyczekujcie kolejnej części dzisiejszego filmu, czyli wszystko na temat mojego życia w Berlinie, part 2. Cześć!